W chwili początkowej ciała A i B znajdują się na tej samej wysokości. Od chwili ich zwolnienia ciało B spada swobodnie, natomiast A porusza się z przyspieszeniem wzdłuż równi. I tak do momentu, w którym B uderzy w równię, A przebywa drogę odpowiednio mniejszą. Jego przyspieszenie jest mniejsze od G. Opisujemy drogę przebytą przez ciało B najpierw. Droga H równa się G T kwadrat przez dwa. Zależność H równa się S sinus alfa bierze się z trójkąta prostokątnego. Zobacz, stosunek H do S jest sinusem kąta alfa, zatem H jest równe S razy sinus kąta alfa. Ciało A przebywa w tym samym czasie co B drogę wzdłuż równi równą S jeden. Równą też A T kwadrat przez dwa, tylko A jest równe G sinus alfa. Koniec analizy fizycznej. Te dwa równania nam wystarczą. Zobacz, co się stanie po podzieleniu stronami. Uproszczą się G T kwadrat przez dwa, zostanie z prawej strony tylko sinus alfa. Tu jest też sinus alfa. To sinus alfa pójdzie do licznika i otrzymujemy stosunek S jeden do S równy sinus kwadrat alfa. Po podstawieniu wartości sinusa czterdziestu pięciu stopni znajde, znajdujemy, że S jeden jest równe jedna druga S. Ciało więc A do chwili, gdy B uderza w równię, przebywa połowę długości równi.